Cześć, jestem Asia i dzisiaj wspólnie sobie przeczytamy bajeczkę o tym, jak odrobina dobroci może rozkruszyć twarde serce. No to zaczynamy. W rodzinie Jerzyków zapanowało poruszenie. Od pewnego czasu mały Tuptuś gorzej się czuł. Nie cieszyły go już zabawy w tuptanie, skakanie. Z wielkim trudem przełykał nawet ulubione dotąd kąski deseru swojej mamy. Dlatego rodzice zawieźli go do najlepszej pani doktor pod słońcem. Była to wiewiórka Ulka. Zbadała maluszka stetoskopem. Oczywiście wcześniej ogrzała metalową końcówkę w łapkach, by zimno nie wystraszyło Jerzyka. Następnie wypisała skierowanie na dokładniejsze badania. Minęły 2 tygodnie i rodzina Jerzyków zjawiła się ponownie w gabinecie pani doktor. Wiewiórka Ulka uważnie przeanalizowała wyniki i orzekła, że Tuptuś ma bardzo chore nerki. Czasami tak się zdarza. Ktoś jest długo, długo zdrowy, a potem zaczyna chorować. Czasami może się po prostu przeziębić, mieć katar i kaszel, a czasami choroba jest poważniejsza i trwa nawet całe życie. Tak też było w przypadku Jerzyka. Tuptuś miał przyjmować lekarstwa już zawsze. Mamusia i tatuś posmutnieli, ale Tuptuś przytulił się do nich mocno i serdecznie, a rodzice poczuli spokój i siłę. No właśnie, Tuptuś miał coś takiego w sobie, że potrafił pocieszać nawet największego smutasa. Trudno powiedzieć, jak to robił. Po prostu patrzył swoimi dobrymi i uważnymi oczkami i tak szczerze się uśmiechał, że nie można było przy nim się czuć ani złym, ani naburmuszonym. Tym uśmiechem rozpraszał wszystkie smutki. Tuptuś miał chore ciało, a dokładniej nerki, ale na szczęście nie miał chorego serca, które było pewne życzliwości i dobroci. Jerzyk przytulił się więc do swoich rodziców, a ci z dumą i wzruszeniem patrzyli na swojego synka. Jesteś wspaniały, Tuptusiu, powiedziała wiewiórka Ulka. Nawet w chorobie nie poddajesz się smutkom i potrafisz znaleźć powód do radości. Potrafisz odkryć dobroć i radość, nawet gdy są one przykre przez chorobę i smutek. Tak, to prawda, odrzekł tata Tuptusia. Jerzyk jest prawdziwym mistrzem słowa i nieraz potrafił znaleźć rozwiązanie nawet na najtrudniejsze sprawy. Ma w sobie tyle serdeczności, że przy nim mięknie nawet najbardziej zatwardniałe serce. O, to bardzo ciekawe, co mówisz, zastanowiła się wiewiórka Ulka. W takim razie miałabym dla ciebie, Tuptusiu, bardzo ważne zadanie. Jakie zadanie? Wykrzyknęła również cała rodzina Jerzyków. I wiewiórka Ulka opowiedziała o swoim dyrektorze, kocie Włodzimiru, który zajmował się tą częścią szpitala leśnego, w którym pracowała Ulka. Dyrektor chodził całymi dniami po korytarzach szpitala i ryczał jak lew, a wszyscy się go bali. Dodatkowo powtarzał ciągle: jestem lwem, jestem groźnym lwem. I nikt nie miał odwagi uświadomić mu, że jest tylko kotem.
Wprawdzie lew należy do rodziny kotowatych, ale to bardzo, bardzo, bardzo daleki krewny kota. Nikt nie śmiał zwrócić mu uwagi w obawie przed zwolnieniem z pracy. Po wysłuchaniu tej historii Tuptuś zamyślił się i zadał jedno ważne pytanie. A co słychać z sercem tego kotka? Jakie on ma serce? No właśnie, to trudno powiedzieć. On jest taki niedostępny. Chyba ma serce z kamienia, odpowiedziała wiewiórka Ulka. Wizyta dobiegła końca, a szpital, w którym leczył się Tuptuś, szykował się do nocy. Jerzyk wrócił do swojej sali na ostatnią noc. Mama i tata położyli się obok niego na mało wygodnych leżaczkach. Śniło im się, że cały czas ktoś ryczy i woła: jestem lwem, jestem królem całego lasu. Okazało się jednak, że to nie był sen. W pewnym momencie rodzina Jerzyków jak na komendę jednocześnie otworzyła oczy. Na korytarzu tuż przy ich sali stał sam dyrektor i wrzeszczał donośnym głosem, choć nienaturalnym głosem. Dlaczego rodzina Tuptusiów nocuje w szpitalu bez mojej wiedzy? Ależ panie dyrektorze, nieśmiało protestowała wiewiórka Ulka, przecież podpisywał pan dokumenty, które przygotowałam. Nie pamiętam żadnych dokumentów, a zresztą jestem lwem, królem wszystkich zwierząt i należy do mnie przyjść, by się zameldować. Im głośniej kot dyrektor ryczał, tym większy strach padał na zgromadzone zwierzęta. Wiewiórka Ulka podkuliła swoją rudą kitkę, a mama i tata Tuptusia zadrżeli. Natomiast Jerzyk był bardzo spokojny. Stanął przed dyrektorem i pewnym głosikiem powiedział: Dzień dobry. Rycząc kot spojrzał na malca z wyższością, a wtedy Jerzyk dodał: Słyszałem, że jest pan taki, taki... Stojąca z tyłu wiewiórka zadrżała. Przemknęło ją przez myśl, że Tuptuś powie niedostępny i na pewno zostanie zwolniona z pracy. Taki sympatyczny, usłyszała słówka Jerzyka. I to zaskakujące wyznanie płynęło prosto z dziecięcego serca. Trafiło prosto do zatwardziałego serca kota dyrektora. Powoli zaczęło uchodzić z niego napięcie, jakby przestał czuć potrzebę, by wszystkim dookoła powodować, jaki on jest ważny. Zrobił się z niego zwyczajny kot, który zadał przyjaźnie pytanie: a ty jak masz na imię, malutki? Jestem Tuptuś, ochoczo odrzekł Jerzyk. Tuptusiu, dyrektor spojrzał na niego z czułością i wdzięcznością. Nikt nigdy nie powiedział o mnie, że jestem sympatyczny. I nagle ten do niedawna groźny kot uśmiechnął się leciutko pod wąsem. Zgromadzone zwierzęta nie mogły w to uwierzyć. Nigdy nie widziały swego dyrektora w takiej sytuacji. Wtedy Tuptuś dodał: i słyszałem, że ma pan takie serce, takie... W tym momencie wiewiórka Ulka zadrżała, ale Tuptuś dopowiedział: słyszałem, że ma pan bardzo dobre serce. I w tym momencie w kocich oczach zakręciły się dwie wielkie łzy wzruszenia. Dziękuję, Tuptusiu, bardzo ci dziękuję. Tak dawno nie słyszałem. Ale dzięki tobie przypomniałem sobie, jaką moc kryje się w słowach.
Tak, pamiętam je. Dziękuję, proszę, przepraszam. Tak brzmiały, prawda? Zapanowała cisza. Nikt nie śmiał przytaknąć groźnemu dotąd dyrektorowi. Ale po chwili ktoś, nie do końca wiadomo kto, zaczął klaskać. Wkrótce do pojedynczych osklaków dołączyły się uderzenia kolejnych i kolejnych łapek. Zgromadzone zwierzęta klaskały, wszystkie bez wyjątku. Od tej chwili po całym lesie nosiła się wieść, jak bardzo zmienił się kot, który udawał lwa. Zaczął się uśmiechać i przypomniał sobie słowa, które czynią ten świat lepszym.